Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming... Gdzie Farming? Farmer Dynasty, oczywiście. Yy, jesteśmy w sypialni, ponieważ spałem sobie. Wyspałem sobie, bo jest szósta rano. Idziemy do kurnika, żeby zebrać yy, jajuszka. Oj, oj, oj. Najpierw to ty weź się najedz. Nie, ja mam, ja mam coś w jakiś... Ja mam, co to jest? O, pniat, o tak. Nagrywam, no. Oj, płot, nie. Bo nagrywam, proszę pana, tu z tego, po prawej stronie. Tak, gdzie kogut się ma? Gdzie są moje jajka? O, tu są. Jep. Plus trzy, plus trzy, plus trzy. Jep, jep. Dobra. Zebrane. Zamykamy. I ty. O, nie wolno, ty, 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 nie było zamknięte. Mamy przyczepę tutaj. Stoi sobie. Będziemy w, w dzisiejszym odcinku prasować. A to chyba w poprzednim odcinku było remontowane, ale cofnięty miałem save, więc ten. I straciłem trzy i trzy, trzy sześćset ton, bo wsypałem do tego bina, zmieszałem z rzepakiem. Nie, bardzo niedobrze, ale... No ale tak się zdarza. Ło! Co, co się stało? What the fuck? Coś się kamera buguje, coś jest nie tak. Coś perfidnie nie jest tak. Oj, oj, oj. O! Teraz już jest tak. Dobra, co tutaj? O, cię przyczepę włącz. No to włączamy i... O! No i jedziemy. A kostki się robią. Tempomat. Ty, ale ty nie zasuwaj z tą prasą, tak? Bo ona nie, nie może nabierać tego. Nie, ona ma... Nie widać tego za bardzo. Ale dobra, a ciekawe jak na to przyczepę się będzie ten tego ciło.
Ja pierdź. Co? Jak tak, to nie, a tu z prasą to szatan. Przecież on może jechać dwadzieścia trzy na godzinę, jak z prasą może jechać dwadzieścia cztery, co? Jak on to zrobił? Jest popierdzielony. Ale tu nas... Trochę narąbałem tego, tak, tak, tak. Weźmy jeb, jeb. Cofniemy, jedziemy. Belka. To jest duży rozstaw, to tam. Jakiś ten trigger jest ten, ten, tego. Eee, tam. Pokaż mi. Dobra, później wysiądziemy. Chcę, bo ty... Kurde, naprawdę te dźwięki to są wkurzające. O, stój. Teraz. No. Ale po... O! Ty, w farmingu by mogło coś takiego być. Tylko że, no właśnie, później jakby się układać na przyczepę, to no tak łatwo by już nie było, ale... O, Bella, Bella. Turu, turu, turu. Ku- e, kostka! Dobra. Cofniemy. Ty. A, jest zachmurzony trochę, dobra, dobra. To tak jak tak się spojrzysz, to tak nie wali, nic, nic. O, miła muzyczka przynajmniej jest. A nie ten kruchot, ten tak bzdryngoli, raz nie bzdryngoli. Jakby bzdryngolił cały czas, to by było lepiej. A jak on raz przerywa, raz nie, to tam ciul z tym. Jak to jest? Ten się nie przesuwa. A nie, przesuwa się. Tylko że strzela jak nie wiem co. Robi się lekko głodny. Nie przesadzajmy. Nie jestem głodny. Dawaj mi to, kurde. Dobra. Gazu.
No trochę... Nie wiem. Jo, do stodoły. Stodoła była wyremontowana, ale nie, bo nie zapisałem, oczywiście. A ja do rozdupcanej stodoły muszę to wypierdzielsić. Jeb. Ile jeszcze? Raz, dwa, trzy, cztery. Nie wiem ile. Te pokosy to są tak rozdupcone. Jakby się ćka... No, one wyglądają jak z trzynastki dodawali było się sieczkę, czy tam obornik. No, w trzynastce, w farmingu. A to tak wygląda. A to jest słoma. Fajnie. No, muzyczka jeszcze się skończyła. No jeszcze czego? Musimy coś zacząć. O, lol. Dobra. Zakręćmy. Jep. Ej, ej, ej. Spokojnie. A jakbym wysiadł? Czekaj, stój. O. To jest myśl. Wysiąść i wsiąść i będziemy mieli muzyczkę. Taka usypiająca, bym powiedział. Ale jakaś jest. Jep, tutaj. Czyli... Tutaj to ja nie wiem ile to trzy chyba te pokosy. Tak. Nie ma innej możliwości. Dobra. O, o! O, no i pięknie. No i... Nie, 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 nie. A nie. Dobra, myślałem, że gdzieś mnie wydupcy, ale jednak nic nie robi to. Ta belka, jak najedziesz na belkę... Nic. Trochę dziwnie. Bo ma mieć lepszą fizykę, a niby nie. Dobra, skończony. Czy coś tu da się robić? Nie. Nie wkurzaj mnie.
Dobra. Dobra, tu zostawiaj to. A tu mamy to na to, to, to. Wiesz, o co chodzi. Gościu. Podłącz. Weź to przyczepę na to. Gościu. I... Właśnie nie wiem. Ma fajne oponki. Chociaż... Opu- A to tak trzeba. No to by mogło coś naprawdę być. Tak w farmingu. Z tymi kostkami tak, tak. E! Miałeś na przyczepę się wziąć, a nie. To tak, tak. O, tam jeszcze, dobra. Tak gdzieś ustać. Tylko najpierw... Dobra, to. Tu. O, opuść. No i, no i takie jest fajne. Tylko ile na to wchodzi? Może ktoś mi powiedzieć? O, bardzo dobrze. Bardzo dobra robota. Eee, no. Tylko ciekawe, ile poziomów tych. To się... Jep, jep. Jep. Ty. Pierdolę. Trzy już. Dobra. Tak się zbiera. Dobra. Tak, tak. No, a nie, poszło, dobra. Myślałem, że wydupcyło się. Dawaj. Tylko, że teraz... Czy jest jeszcze jeden? Jest! To całe pole weźmie chyba się. Dobra. Jep. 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 Eee, tutaj tyk. Tam coś leży, ja nie wiem, co to jest. Nie widzę stąd. Ty. Ty tu.
Ty, nie da się. Przyczepa jest pełna. Czyli jedziemy. O! Jest! Dobra. Czyli, czyli dobrze widziałem z daleka za tym, tylko przenieśmy sobie tu. O. To ja może zróbmy jakiś... A dobra, następny. Tu gdzieś się wywala to. Tylko otw- otwórzmy wrota. Mogę to podnieść? Niestety nie. O, ale możemy przepchać to. Pchaj mi to. Gdzie to? Ty. Dobra, tam mi się obchodzi przycinarka. Gdzie się słomę daje? Kurna mat. Mhm. Przesuń to, kurda. No jedź! Zmieszczę się czy nie? Ty, bo tu leci. Podnieś belę. Opuść belę. Nie. Może tu? Tu nie ma żadnego triggera, czy co? Czy to musi być wyrepor- wyremontowane? Ja to w ostatnim odcinku wyremontowywałem. Ale, no tak. Ale nie powiem. O. Nie. Tu chyba kaczki. To tu są. Coś mi się wydaje na odcinkach, że tu brali, że tu słomę tą, ale...
Czy to trzeba wjechać tu jakoś? Czy co robić? Tego nie obczaiłem. Coś mi się kojarzy z tym. Może to trzeba wjechać tak. Odczep... Nie. Nie wiem. Dobra, weź to. Gdzie jest to? Dawaj to. Czekajcie, ja coś sprawdzę. Nie to, ty. E, weź to kliknij. To kliknij. Niestety tego to ja nie zrobię. Ale na pewno nie remontowałem w ostatnich odcinkach tych. No. Obory. To obora będzie wyremontowana. Na nowe krowy to będzie. Daj to. To jeszcze. Tylko to jest? Co to jest? Jest tam, ale... Aha. Nie wiem, co to znaczy, ale coś znaczy. Wszystko dobrze tu. Tam. Otwórz to bramkę. Dobra. Zamknij to, żeby nikt nie wlazł. I otwórz to. O, tu ściana do wyremontowania. Tu ściana nie. Na pewno to. Tylko właśnie. Czy to będzie... A, A to po... Tak, po całości daje. To jeszcze można znieść. A czy to po całości daje? Tak, czyli też można znieść. No, możemy naprawić, chociaż... Chociaż będą robione żelazne, znaczy z ten, to można.
Czy tu ta... Oj, co tu jest? Ej. A tutaj to wygląda... Poidło? Znaczy wygląda jak, ale... Ty, a da się tu konia mieć? Ten... Tylko nie, nie ma tego czegoś tam. Nie wiem, jak to się nazywa. Takie, co tam siano się bierze. O. Gościu. Gościu, kurde mole. Ej, a, a nie, to gnojowica jest, dobra. Tu już czaję. A tu... Stodoła. Słoma w magazynie, ale ten przecież nie kupiony jest. To o co chodzi? O cholera. Że to trzeba cały dach naprawić. To taki na cztery kropki jeszcze. Ja pierdziu. Ale to... Dawaj. Jeszcze dwa po tej stronie. Dobrze jest. Będzie już następny budynek naprawiony. Tylko trzeba, no. Co jest? A nie, telefon mi się naładował. Dobrze. Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej. Te dziury. Dobra, to teraz przynajmniej nie obmoknie to wszystko.
I otrzymanie funkcji społecznej. No dobra. Czyli obora naprawiona, czyli wykonany ten na odcinek jest, tylko ta słoma coś nie poszło, ale to to, to, to tam później. Więc y, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś. Zostaw łapkę w górę oraz napisz komentarz. Możesz napisać, gdzie się wyładowuje to słomę, jak coś. No nie wiem, nie wiem. Więc do następnego. Cześć.